Że mało u pana jest tej refleksji, że pan po prostu całkowicie dał ciała, że pan doprowadził, co zarzuca panu prokuratura, do no, niewłaściwego rozporządzenia mieniem.
To jest nieprawdziwe. Ja się z tym nie mogę zgodzić. Ja się mogę zgodzić z tym, że...
Ja widzę, że pan się z niczym jeszcze nie zgodził.
Ale nie, ja się zgadzam z wieloma rzeczami. Napisałem całą książkę na temat tego, tych moich... Pan mówi, że nie ma żadnej refleksji. No, 4 miesiące codziennie się zastanawiałem, jak do tego mogło dojść. I jakie popełniłem błędy. I tam są i analizy na poziomie psychologicznym, psychoanalitycznym, i biznesowym, i politycznym. Nie, to nie jest, nie, ja nie uważam, że czy można było tego uniknąć? Tak, można było. Należało w 22 roku, w momencie, w którym się dowiedziałem, że nas i tak nie wpuszczą na giełdę, należało wtedy ogłosić na swoich warunkach upadłość. Przeprosić za to wszystkich, powiedzieć, giełda nas nie wpuszcza, nie damy rady, ogłaszamy upadłość. I to był błąd, który ja popełniłem w 22 roku. Ja wtedy prowadziłem rozmowy z właścicielem Żabki, z właścicielem wielkich innych firm w Polsce, które oferowały mi 50-70 milionów za część tego biznesu, dzięki któremu mógłbym spłacić to zobowiązanie.
Ale w końcu uznali, że nie chcą w to wchodzić.
No bo jak za nich dzwoniło CBA i przesłuchiwało, to pan by się zdecydował?
Wszystko CBA.
No CBA odegrało tam ogromną rolę. To w ogóle, że CBA prowadziło postępowanie w sprawie, w której nie było korupcji, samo w sobie już jest po prostu, powinno być przedmiotem przynajmniej zastanowienia się przez opinię publiczną, czy to jest normalne. Naprawdę pan by chciał, żeby do pana wtargnęło CBA w sytuacji, kiedy pan nie ma w ogóle nawet przestrzeni, żeby pan robił jakąkolwiek korupcję. No, CBA jest od czegoś. CBA może wejść do NIK-u, może wejść do ministerstwa, może wejść do różnych instytucji, ale dlaczego wchodzi do prywatnego biznesu, który nie ma żadnych po prostu świadczeń od państwa?